Z Ewangelii według Świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim.
Moi drodzy, jesteśmy na górze, aby słuchać kazania Pana Jezusa. To kazanie jest podzielone, codziennie będzie po fragmencie. Wiemy, że zaczęło się od ośmiu błogosławieństw i o tym, że jesteśmy solą ziemi i światłem świata, a dzisiaj będzie o przykazaniach. Zanim o konkretnych przykazaniach, niektórych z dekalogu, to Pan Jezus mówi, że nie przyszedł ich znieść, ale wypełnić. I też nie chodzi o literalne, co do litery, co do joty, yy, wykonywanie tego, co jest napisane w prawie, bo zauważmy, że nawet Żydzi, nawet talmudyczni, najbardziej ortodoksyjni Żydzi nie są w stanie wszystkich tych przepisów prawa i proroków wypełnić, bo nie ma na przykład świątyni. Nie mogą wypełniać przepisów związanych ze składaniem ofiar, ofiar całopalnych, biesiadnych, kadzielnych. Tego wszystkiego nie ma. Nawet gdybyśmy zobaczyli, jak dzisiaj spędzają czas na tak zwanej wieczerzy sederowej, to znaczy na passze żydowskiej, to nie znajdziemy tam na przykład baranka. A przecież baranka trzeba było zabijać na właśnie paschę. Ale nie o to chodzi. Przede wszystkim chodzi o to, abyśmy byli zbawieni. Abyśmy tak wypełniali te przykazania, nie po to, żeby się pochwalić przed Bogiem, nie po to, żeby się przed ludźmi chwalić, ale właśnie, żeby Bóg był w tym wszystkim uwielbiony, aby ludzie, widząc dobre uczynki w nas, wypełniane przykazania, chwalili Boga, który jest w niebie. Zauważmy, że Pan Jezus sam, gdy byśmy tak popatrzyli na przykazanie, które dał Mojżesz, że no, można dać żonie list rozwodowy, to Powiedział, że tak na początku nie było, że trzeba to naprawić, poprawić, wypełnić, wypełnić miłością. Miłością, która jest od Boga, która nie jest warunkowa. Będę cię kochał do czasu, aż nie zawiedziesz mojej miłości. Jak zawiedziesz, zobaczę w tobie coś odrażającego, to cię wypędzę. Idź sobie. Dam ci list rozwodowy. Ale tak na początku nie było, tak. Nie należy wypełniać przykazań. I Pan Jezus właśnie przyszedł po to, jako drugi Mojżesz, który daje nowe przykazania. Największym takim nowym przykazaniem, którego nie było, to jest przykazanie miłości do nieprzyjaciół. Kochajcie waszych nieprzyjaciół. Błogosławcie im, nie złorzeczcie. Ale przykazanie miłości to jest przykazanie czynów, czynienie dobra wtedy, kiedy nam czynią zło. Mówienie coś dobrego, kiedy ktoś nas oszczerczo oskarża o coś. Nie jest to często możliwe naszymi ludzkimi siłami. Dlatego Pan Jezus obiecuje nam parakleta, czyli kogoś, kto nas obroni, kto da nam siłę, moc. Będziecie uzbrojeni mocą z wysoka, powiedział Pan Jezus przed niebowstąpieniem, przed zesłaniem Ducha Świętego. I rzeczywiście przykazania można je wypełnić i trzeba, ale przede wszystkim miłością. Jeżeli by ktoś jednak mówił, a to jeżeli Pan Jezus tylko tak właśnie usuwał te niektóre rzeczy, no poprawiał, no bo trzeba miłością to wszystko wypełnić, no to przede wszystkim trzeba otoczyć troską i miłością tych, którzy na przykład, no, na przykład żyją w grzechu. Ta miłość sprawi, że oni już tego grzechu nie będą mieli. Przecież oni się kochają. Przecież sobie krzywdy nie robią. Co z tego, że nie mają sakramentu małżeństwa, ale oni się przecież kochają. Albo niech sobie mieszkają przed ślubem razem. Przecież oni się kochają i tak przecież będzie ślub. Jeden z księży kiedyś, <laughs> kiedy przygotowywał do ślubu parę narzeczonych i tak już było chyba tydzień przed ślubem i w związku z tym pan młody mówi, no jak już niedługo będziemy przecież mieli ten sakrament małżeństwa, no to dlaczego nie możemy ze sobą współżyć jeszcze przed ślubem? No to przecież i tak będziemy mieli sakrament, będziemy mężem i żoną. Na to ksiądz odpowiedział, no dobrze, Aha, wie pan co? To tak, no jak tak chcecie, no. Ale za tydzień będzie tak, że wszyscy księża będą gdzieś wy-, wyjadą z naszej parafii. W sobotę nie będzie żadnego księdza, ale jest taki tutaj z neokatechumenatu, taki katechista. Wie pan, on bardzo ładnie mówi kazania. Mówi takie katechezy bardzo ładne i no, on by założył może tak y, albę. No, w drodze wyjątku dalibyśmy mu stułę, on by tam was powiązał, coś by tam powiedział. A, i oni takie oczy, hmm, ale my chcemy księdza. Wie pan co, jak pan chce księdza, to chciej pan najpierw mieć w swoim łóżku żonę, a nie kochankę, a nie konkubinę, a nie jeszcze nierząd przed ślubem. Powstrzymajcie się. I na tym polega też wypełnianie przykazań, żeby wypełnić je miłością, ale miłością czystą, miłością bez grzechu, żeby grzechu nie mieszać z miłością. Pan Jezus właśnie po to przyszedł na świat, aby uwolnić nas od szatana, który nas trzyma w niewoli grzechu, i wprowadzić nas w wolność dzieci Bożych, bo wolność nie jest tylko od, ale też jest do. Człowiek prawdziwie wolny to jest prawdziwie wolny w obecności Boga, w obecności kogoś, kto, kogoś, kogo się kocha. Kiedy jesteśmy kochani, jesteśmy wolni. To miłość nas wtedy wyzwala, wyzwala w nas i radość, i pokój, i, i wszelkie jakieś inne moce po prostu. Chce się żyć, wtedy jest to pełnia życia, wtedy jest to naprawdę wolność. Nie tylko jakaś swoboda, swawola, ale wolność wewnętrzna, pokój serca, życzliwość. To jest taka harmonia życiowa. Moi drodzy, przyjmijmy Boże błogosławieństwo, starajmy się właśnie tak przeżywać te nasze wypełnianie przykazań i prawa, ale właśnie takiej wolności, dążeniu do wolności, żebyśmy nie chcieli znosić jakiegoś przykazania w takiej zasadzie, że jak w tej anegdocie Mojżesz wraca z góry i mówi: udało się wytargować do dziesięciu. O, wszyscy hurra, ale szóste zostało, a wszyscy uuu, niestety. No, to nie tak, na takiej zasadzie to powinno wyglądać, ale właśnie powinno wyglądać na zasadzie wsłuchiwania się w Słowo Boże, wsłuchiwania się w wolę Boga, Jego przykazania i prosić o Ducha Świętego, żeby dał moc i siłę do ich wypełnienia. Niech Pan Bóg wszystkim nam błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.